Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Prosiliście mnie o filmik z przekąskami, także dzisiaj zaprezentuję Wam pierwszą przekąskę, którą ostatnio wymyśliłam i jest po prostu wspaniała i przepyszna. Są to takie małe papryczki, zakupiłam, one są takiej wielkości kciuka, jak widać. I miałam w domu taką pastę jajeczną domowej roboty i właśnie nadziałam je tą pastą. Do tego mam troszeczkę sałaty, ogórek, rzodkiewka i to by było na tyle. Jest po prostu przepyszna. Um, bardzo fajnie łączy się właśnie ta pasta jajeczna z tą soczystą papryką. Um, także to by było na dzisiaj i do zobaczenia wkrótce. Tutaj mam następną propozycję na przekąskę i jest to jogurt naturalny. Mam taki jogurt naturalny od y, rolników. Skroiłam do tego cztery takie truskawki, co one były dosyć duże. Chciałam, myślałam, że trzy w sumie były um, akurat, ale została mi ta jedna i stwierdziłam, <laughs> że tak smutno wyglądała po prostu i dlatego skroiłam je wszystkie. Dodałam takie e, mieszane pestki tutaj e, i przypruszyłam to wszystko cynamonem. Kolejny pomysł na przekąskę to jest um, pita pełnoziarnista. Mam tutaj, wrzuciłam trochę sałaty, kiełki, ser halloumi grillowany i pomidora. Tu jest moja następna propozycja na zdrową przekąskę i dzisiaj chciałabym Wam zaproponować, tu sobie, może nie widać tego za bardzo, ale jest ym, tutaj pod spodem hummus, około dwie łyżki humusu. Hummus to jest pasta z ciecierzycy chyba, o ile się nie mylę. I dodałam kilka oliwek w oliwie z oliwki w oliwie z oliwek. Kilka czarnych, kilka zielonych z ziołami. I ja do tego będę jeść dwa takie, to są ciasteczka owsiane, ale możecie zarówno do tego na przykład zjeść pitę, możecie same zjeść bez niczego, bez żadnych dodatków, sam hummus z oliwkami i, a możecie dodać na przykład tortillę pełnoziarnistą. I to by było na tyle na dzisiaj. I mam tę kolejną przekąskę, tym razem są to takie ciasteczka owsiane i tutaj dałam sobie na to masło orzechowe, masło z orzechów nerkowca, które sama zrobiłam, czyli jest tutaj olej kokosowy i nerkowce, to wszystko. I takie sobie zjem trzy ciasteczka. To jest moja kolejna przekąska. Może być to również taka lekka kolacja i powiem Wam, co ja tutaj mam. Zacznijmy od tego, co jest pod spodem. Jest sałata, jest trzy duże liście sałaty. Mam trzy płaty takie łososia wędzonego, później mam kiełki, jajko, pół awokado, troszeczkę ogórka i wszystko jest popieprzone.
To jest moja kolejna przekąska, to jest pasta z awokado, czyli guacamole, którą sama zrobiłam. I do tego mam takie chipsy, chipsy też same, samemu robione z tortilli pełnoziarnistej. Po prostu ją włożyłam do piekarnika na trochę, później wyciągnęłam i dałam wystygnąć, one dają się, dają się wtedy połamać. Zrobiłam pastę z jednego awokado i tutaj mam w pojemniczku jeszcze trochę na, na jutro, bo to by było za dużo awokado, bo to jest dosyć duże. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. To są, to jest tylko kilka moich propozycji na przekąski. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmików i do zobaczenia następnym razem.